Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Przy tej kawce porannej chciałbym odnieść się do materiału Roberta Burneiki. Na samym początku powiem, że Roberta bardzo lubię. Tu do Roberta naprawdę nic nie mam i gościu jest bardzo śmieszny. Mimo że występuje w KSW i przegrywa, to i tak nie ma hejterów, ludzie go bardzo lubią. Mimo że nie jest Polakiem, świetnie sobie radzi po polsku, a więc świetnie mówi po polsku, nawet chyba w niektórych momentach lepiej niż ja. Także naprawdę mam do Roberta ogromny szacunek i fajny gościu. Zawsze jak tam na Body Power gdzieś przechodziłem koło stoiska, to zawsze pionę przybił i zrobiliśmy sobie fotkę. Także no naprawdę spoko gościu i nie mam do niego żadnych tam problemów, można powiedzieć takich osobistych. Ale chciałbym się tutaj odnieść do ostatniego materiału Roberta Burneiki, w którym on nie do końca mówi prawdę. On mówi prawdę połowiczną. Robert zorganizował, jak wiemy, w Polsce wspaniałe zawody i tutaj gratuluję. Impreza fajna, aczkolwiek bardzo mnie dziwi, że nie było nigdzie transmisji, a więc nie można było tej imprezy obejrzeć na żadnym serwisie, na YouTube bądź w telewizji, no nigdzie nie można było tego obejrzeć. Ale Robert w ostatnim materiale, gdzie bardzo mocno, można powiedzieć, że ubliża, bardzo mocno obrzuca gównem, bardzo mocno wylewa swoje żale na Polski Związek Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. W ostatnim swoim materiale nie mówi całej prawdy. On mówi połowiczną prawdę. Bazuje tutaj tylko i wyłącznie na niewiedzy ludzi. I niewiedza ludzi jest widoczna w komentarzach u niego pod materiałem. Bardzo szybko można to zobaczyć, że ludzie nie mają wiedzy. Odnośnie Federacji IFBB. Ja teraz Wam troszeczkę to pokrótce wytłumaczę, co tutaj się dzieje. Jak Robert próbuje tutaj rozegrać. Robert próbuje w Polsce zrobić nową federację. A więc Robert próbuje wypromować swoje imię. Jako Burneika wiemy, że Robert wcześniej próbował założyć sieć siłowni, ale zaraz do tego dojdę. Otworzył jedną siłownię, która nazywa się Burneika Gym bodajże. Ale Robert bardzo cwanie tutaj jest takim małym, można powiedzieć, że trybikiem w całym silniku amerykańskiego IFBB. Dlaczego amerykańskiego IFBB? Kiedyś IFBB stanowiło całość, jedność. Później federacja IFBB się rozpadła. I żeby to tak uprościć i powiedzieć to chłopskim językiem, to jest IFBB europejska, która rozdaje karty IFBB Elite Pro, tak się nazywają te karty, to jest Federacja Europejska. A po drugiej stronie, no, część ta druga, która się rozpadła, no to jest IFBB Pro ze Stanów Zjednoczonych.
Ta IFBB Pro ze Stanów Zjednoczonych dała Robertowi Burneice karty Pro amerykańskie, które oczywiście upoważniają do startu w zawodach Mr. Olympia, a więc w tej imprezie. Dlaczego tak się dzieje? Jest to tylko i wyłącznie walka o wpływy. A więc Robert ma za zadanie jeszcze bardziej, można powiedzieć, że obsrać, no tak brzydko mówiąc, ten Polski Związek Kulturystyki Fitness i Trójboju Siłowego. Oczywiście ten nasz związek, Polski Związek Kulturystyki Fitness i Trójboju Siłowego, ma wiele za uszami. Tutaj nikt nie chce bronić tego związku, ale Robert gra tutaj moim zdaniem nieuczciwie i już to podchodzi pod można powiedzieć, że takie cwane zabiegi nieuczciwej konkurencji. Z tego względu, że jest walka o wpływy. Kto ma więcej zawodników, ten jest no, bardziej prestiżową federacją, prawda? I tutaj Federacja ze Stanów Zjednoczonych dała Robertowi 7 czy 8 kart, już dokładnie nie wiem, kart pro, ale oczywiście z tego Związku Amerykańskiego, a więc są to karty amerykańskie i upoważniają do startów za oceanem. Upoważniają też do startów oczywiście w Mr. Olympia, jak już wcześniej to powiedziałem. Ale Robert mówi w pewnym momencie, że te karty europejskie, a więc te karty z Federacji Europejskiej są nic nie warte. Mówi o tych kartach IFBB Pro Elite, że one są nic nie warte, że to są takie, można powiedzieć, że zawody o słabym poziomie. Zaraz też do tego dojdę, czy tam jest słaby poziom. Ale tak, Robert w pewnym momencie narzeka, że zawodnicy są tak zastraszeni przez Polski Związek Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, że nie przyjechali do niego na imprezę. Robercie, oni nie przyjechali do ciebie na imprezę nie z tego względu, że są zastraszeni, z tego względu, że ty nie masz im nic do zaoferowania. Bo oni mają w Polskim Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego sponsorów. Oni z tego sponsoringu utrzymują swoje rodziny. Oni jeżdżą na zawody europejskie i mają takie prawo z kartą IFBB Pro Elite. A więc mają bardzo dużo. Ty im proponujesz kartę IFBB Pro amerykańską, gdzie tylko i wyłącznie mogliby się ośmieszyć, ponieważ tam są zawodnicy ogromni. I taki Karol Małecki, któremu ty dałeś kartę IFBB Pro, tą amerykańską, kiedy poleci za ocean, to moim zdaniem co najwyżej mógłby startować w męskiej sylwetce. Tam ludzie mają taką formę i ty dobrze o tym wiesz. Zresztą ty tam byłeś, Piotrkowicz tam był, Olejniczak tam był i nic nie ugraliście, prawda? A jakimi wy byliście dużymi zawodnikami. A ty próbujesz wmówić wszystkim, że Małecki, który jest zawodnikiem bardzo małym, coś tam ugra, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. On nie ugra tam nic. Mało tego, ty jesteś zdziwiony, że nie przyjechała żadna kulturystka z Polski. Ponieważ kulturystki z Polski w Stanach mogłyby startować w fitness co najwyżej, a nie w kulturystyce. Dlatego ty też w tym momencie nie masz tym kulturystkom z Polski nic dobrego do zaoferowania. Ty możesz im zaoferować co najwyżej ośmieszenie się za oceanem. To, co proponujesz też Małeckiemu. A jeżeli twoim zdaniem ten odłam Federacji IFBB europejski ma słaby poziom, to dlaczego Karol Małecki u nich nie wygrywał, a u ciebie wygrał? A u nich nie wygrywał. No o co w tym chodzi? No powiedz. No to u ciebie jest taki wysoki poziom w tej amerykańskiej, na zawodach, w tej amerykańskiej federacji, na zawodach, które ty zorganizowałeś. Karol Małecki tam wygrał, a w Federacji tej europejskiej nie wygrywał. Tam byli zawodnicy lepsi od niego. No to gdzie jest słaby poziom? To trzeba to rozważyć. Po prostu ty rozdałeś karty, moim zdaniem, zawodnikom, którym się to nie należało, a więc oni nie wyglądają jak pro. Wystarczy zestawić na przykład Małeckiego z Piotrkowiczem albo z Olejniczakiem, który zepsuł trochę swoją sylwetkę tym brzuchem, ale wystarczy ich zestawić z tymi zawodnikami. Ba, wystarczy zestawić Małeckiego z Szymonem Ładą, no. No i to tak jakbyś zestawił malucha z Ferrari, no. Nie ma o czym tutaj rozmawiać. I ty proponując te karty pro amerykańskie, ponieważ ty jesteś tą małym trybikiem w tym dużym silniku IFBB Pro amerykańskiego, który próbuje po prostu no, jak największe wpływy przejąć tutaj w Europie. Ty jesteś tym małym trybikiem, który te karty rozdaje. Oni udają takiego dobrego wujka, no ty udajesz też takiego Roberta Zbawiciela, który te karty rozdaje. Chcesz po prostu ośmieszyć tych zawodników z tego względu, że jeżeli oni polecą za ocean, to tak jak już powiedziałem wcześniej, to będzie sytuacja, jakbyś zestawił, jakbyś wpuścił do zawodów wyścigowych malucha z samochodami marki Ferrari. No wiadomo, że to będzie po prostu ośmieszenie. No i ty to samo chcesz zrobić z Małeckim i z całą resztą. Chciałeś to zrobić też z kulturystkami, które no z Polski nie pojawiły się na twoich zawodach i to nie z tego względu, że były zastraszone przez Polski Związek, tylko z tego względu, że wiedzą, czym to pachnie. Ponieważ ty im oferujesz tylko kartę, która nie znaczy dla nich nic. I oni z tą kartą nie mogą zrobić nic. No mogą lecieć za ocean, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, nie mają tam żadnych, żadnych szans. Zresztą ty też nie miałeś, Piotrkowicz nie miał, Olejniczak też nie miał, a więc no Dajmy sobie troszeczkę spokój z tymi kartami. Nie, proszę cię, żebyś nie udawał takiego zbawiciela tej kulturystyki. Następne, zwłaszcza kulturystyki w Polsce. Następna sprawa, to mówisz, że ty nie robisz tego dla pieniędzy. Mówisz, ja tego nie robię dla pieniędzy, ja tylko po prostu chcę wspomagać zawodników. No ty to, tam jakoś to tłumaczysz. Ja wczoraj oglądałem Cezarego Pazurę, wywiad z Cezarym Pazurą. Nie będę mówił, na jakim to było kanale, żeby nie reklamować, ale bardzo fajnie Cezary Pazura powiedział, że nawet w twojej pasji, jeżeli coś robisz, to gdzieś tam z tyłu zawsze są pieniądze. I każdy robi wszystko dla pieniędzy. Jeżeli ty mówisz, że ty robisz coś bezinteresownie, nie dla pieniędzy, to znaczy, że kłamiesz, znaczy, że oszukujesz. Nie wiem, czy pamiętasz, ja ci przypomnę teraz. Aczkolwiek mówię, bardzo cię lubię, nic do ciebie nie mam, ale nie wiem, czy pamiętasz, ostatnio chciałeś ludzi nabierać na tak zwaną franczyzę. Franczyza, no to inaczej co chciałeś robić? Chciałeś, żeby ludzie otwierali siłownię, mieli twoją nazwę, a więc brandowali się, no, mieli twoją nazwę na swojej siłowni i żeby tobie płacili franczyzę, a więc żeby tobie płacili procent. No ja to nazywam taki haracz, to jest tak bardzo, bardzo mocno nazwane przeze mnie, no ale chciałeś robić to dla pieniędzy i nie po to, żeby wspierać polską kulturystykę, polski sport, tylko chciałeś to robić dla pieniędzy. No nikt się nie dał na to nabrać, no bo wiadomo, kto by chciał otworzyć siłownię, wywiesić sobie napis Robert Burneika Gym i za to płacić pieniądze tylko dlatego, że jest tam ten napis. Ty nie jesteś aż tak mocno sławny w Polsce, żeby ktoś miał za ten napis płacić, prawda? Ty chciałeś to robić dla pieniędzy. No i tutaj wiadomo, że wszystko, wszystko, wszystko to się kręci dookoła pieniądza, więc nie mów, że ty robisz coś bezinteresownie i robiłeś zawody bezinteresownie. Dalej próbujesz tam cały czas tłumaczyć Karola Małeckiego, jeżeli chodzi o jego ban czteroletni w Polskim Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. Mówisz, że on był cały brudny w tym tanie, w oleju i on chciał się tylko w szatni umyć. Robercie, bądźmy obiektywni i powiedzmy ludziom, jak to wygląda naprawdę. Rejestrując się w Polskim Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, podpisujesz regulamin. Regulamin mówi jasno, że może być kontrola antydopingowa. Karol Małecki został wylosowany do takiej kontroli antydopingowej. Przez wiele, przez wiele lat mu to nie przeszkadzało. Do takiej kontroli był wylosowany kiedyś Radosław Słodkiewicz, Tomczuk, no wiele, wiele innych zawodników, którzy też byli pobanowani. A więc to nie jest tak, że ktoś się na Karola uwziął i powiedział, Karol musi być zniszczony, jak ty to mówiłeś, zniszczyć, spłukać zawodnika. To nie jest w ten sposób. Komisja antydopingowa jest niezależna. I Karol Małecki został wylosowany, ale wcześniej, rejestrując się w tym związku, podpisał regulamin. I w regulaminie, Robercie Burneika, Nie ma nic, że przed badaniem błąkasz się po szatni. Tam nie ma tego w regulaminie. W regulaminie jest to, że po wylosowaniu poddajesz się badaniu. I nie mów, że on był brudny w tanie i nie podważaj kompetencji osób, które dokonują takiego badania, bo oni bardzo dobrze wiedzą, jak odkazić to miejsce. I ty nie mów, że oni by mu jakieś choroby tam wszczepili, czy cokolwiek. No to jest po prostu już hipokryzja. Z tego względu, że wiesz, że przed Karolem Małeckim było badane 1000 zawodników, może i więcej, i nikt żadnych chorób mu im nie wszczepił. Następne. Karolowi Małeckiemu wszystko w tej federacji pasowało. W Polskim Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego wszystko mu pasowało. To, co on mówił z tym lizaniem po jajkach, to wszystko mu pasowało. Do czasu, kiedy on został wylosowany. Wtedy przestało mu to pasować. I tu trzeba to mówić jasno. Kiedy Karolowi Małeckiemu ta korupcja, to wszystko, o czym on mówi, że jest w Polskim Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego. Ja nie mówię, że nie jest. Może tam być korupcja. Kilka artykułów czytałem, że tam występuje korupcja. Ale dlaczego mu to pasowało do momentu, w którym on został wylosowany do badań? No tu jest to nieuczciwe i tu jest pies pogrzebany, bo gdyby on odszedł wcześniej, prawda, z Polskiego Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, to nie byłoby tutaj żadnych pytań, ale on odszedł po tym, kiedy został zbanowany, a więc został ukarany i wtedy zaczął, no tak brzydkim językiem mówić, psioczyć. No. A więc tutaj to trzeba poruszyć. I Robercie Burneika, fajnie, gdybyś mówił prawdę. Od kogo otrzymałeś te karty pro, które rozdałeś w Polsce? Od kogo ze Stanów Zjednoczonych? A więc od IFBB Pro, od IFBB amerykańskiego, tej części amerykańskiej, żeby przejąć wpływy w Europie, prawda? Bo tutaj jest walka o wpływy. I powiedz, że ty jesteś tym małym takim trybikiem, który działa w tym takim dużym silniku, który chce przejmować wpływy. I ty nie robisz tego bezinteresownie, tylko ty robisz to dla pieniędzy, a więc chcesz otworzyć tą nową federację, co ja ci bardzo gratuluję. Ja nie mówię, że te zawody były nieudane czy cokolwiek. Ja ci bardzo gratuluję, bo zorganizowanie takiej imprezy to trzeba mieć naprawdę łeb jak sklep. I tak jak powiedziałem wcześniej, radzisz sobie świetnie w języku polskim, nawet niekiedy chyba lepiej niż ja. Jesteś bardzo fajnym gościem, takim wesołym, śmiesznym. Mimo że przegrywasz w KSW, to i tak nie masz hejterów, za co wielki szacunek. Ja mam hejterów tysiące, a może i nawet więcej. Ale mówmy po prostu wszystkim prawdę i nie bazujmy na niewiedzy ludzi. Dostałeś karty Pro do rozdania w Polsce, które moim zdaniem rozdajesz zawodnikom, którzy nie wyglądają jak pro, co już wcześniej powiedziałem, wystarczy zestawić Małeckiego z Szymonem Ładą albo Małeckiego z Piotrkowiczem bądź z Olejniczakiem i zobacz, jaka to jest wielkość.
Dwa, opowiadasz bajki, ponieważ jeżeli ci polscy zawodnicy pojadą za ocean, to zostaną ośmieszeni. Tak jak już powiedziałem, Małecki mógłby wystartować tam w męskiej sylwetce, tam jest taka wielkość. A kobiet nawet proszę cię, żebyś nie mieszał, ponieważ wiesz, jak kobiety kulturystki wyglądają w Stanach. Wyglądają jak mężczyźni i twarz też mają jak mężczyźni. Dlatego nasze kobiety kulturystki z Polski, które biorą stosunkowo niewielkie ilości środków dopingujących, z tego względu, że chyba tam resztki mózgu są zachowane, to jak one by pojechały do Stanów, to mogłyby co najwyżej w fitness występować, a nie w kulturystyce. Także tutaj o tym musimy mówić. No i powiedz też o tych wpływach. Przede wszystkim chciałbym, żebyś powiedział o tych wpływach. Dlaczego ty te karty rozdawałeś w Europie i co te karty znaczą dla na przykład Karola Małeckiego. Taka karta nie znaczy nic, bo on cały czas w Europie ma ban. Ten człowiek robi dobry uśmiech do złej gry. Ja wiem o tym, poza bohatera, aczkolwiek to bardzo łatwo wyczuć, bo ja uznaję, nie chciałbym tutaj obrażać, ale ja uznaję, że jest bardzo mało w Polsce inteligentnych kulturystów, którzy potrafią wypowiedzieć się na YouTube w sposób taki, można powiedzieć, elokwentny. Jest bardzo mało takich kulturystów, można liczyć na palcach tutaj jednej dłoni. A więc najlepiej, żebyś ty to powiedział wszystko, prawdę, jak to jest z tymi kartami. A imprezy, tak jak już powiedziałem wcześniej, żeby nie przedłużać, gratuluję i na razie, cześć, pozdrawiam jeszcze na koniec kawkę łyknę, bo w ogóle tej kawusi nie piłem. I przepraszam was, że tak dziwnie mówię, ale strasznie, strasznie mocno mi tutaj twarz spuchła, bo ząb mądrości mi rośnie, co nie oznacza oczywiście, że jestem też tak mądry bardzo mocno, tak samo jak te karty Roberta Burneiki, które rozdaje w Polsce, nie oznacza, że zawodnik wygląda jak pro, a taką kartę otrzymuje. Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypinka. Pozdrawiam, do zobaczenia.